Lutel zaczyna tworzyć wstępy z łapkami. Ten jeden widz.
Co za głąb to wymyślił?
Zawsze chcieliście pozbyć się swoich gratów z garażu, ale nie mieliście na to czasu? Teraz może się to zmienić. Wystarczy, że zadzwonicie pod numer 999 i podacie swój adres. A w mgnieniu oka zjawi się prawdopodobnie nietrzeźwy pracownik, który profesjonalnie wysprząta wasze miejsce i pozbędzie się wszystkich śmieci. Nie musicie interesować się, w jaki sposób dowiezie to do naszego lombardu. To już nie wasz problem. Nie czekaj, zadzwoń już teraz. Fajna ta reklama mojego nowego biznesu, prawda? Sam ją montowałem. W każdym razie witam was w moim lombardzie. To akurat moje obskurne mieszkanie. Ale to już lombard. Jak do tego doszło, że go posiadam? Cóż, siadaj mały bulwiu, opowiem ci pewną historię. O tym, jak dorobiłem się nie tylko własnego biznesu, ale też włosów na dup, to znaczy głowie. A to wszystko było możliwe dzięki grze Storage Hunter Simulator. Ogólnie marzyło mi się zostać kobietą, ale przyjdzie jeszcze czas na tę historię. W tym momencie byłem typowym mężczyzną, a nawet można powiedzieć, że typowym polskim youtuberem. Też to zauważyliście, że co drugi polski youtuber jest łysy i ma brodę, prawda? Być może mieszkałem w niezbyt luksusowej dzielnicy, ale tak się kończy siedzenie na 4 literach i granie w głupie gierki. Na jedzenie też mi chyba ledwo starczało. Jak widać, niektórzy mimo trudnych warunków dalej dbali o formę. Mogłem nawet pomóc sąsiadowi, dokładając dodatkowych kilogramów, co w żaden sposób mu nie przeszkadzało. No dobra, ale ja tu miałem zarabiać pieniądze, więc niedaleko organizowane były aukcje, na które mogłem się zapisać, by zdobyć jakieś mniej lub bardziej wartościowe fanty. Teraz tylko trzeba było tam dojechać. Tak, być może obecnie nie było mnie stać na nic lepszego. Ważne, że jeździ i ma z tyłu miejsce na graty. Co prawda kierownica czasami szwankuje, ale zawsze można się odbić od innego wozu i jedziesz dalej. Najważniejsze to zdążyć na czas, zanim inni wszystko wykupią. W teorii najłatwiej byłoby przejechać konkurencję, ale niestety tak dobrze tu nie ma. I tak dotarłem na swoją pierwszą aukcję, gdzie ten wspaniały człowiek mógł nam pokazać swój sekret. No, a tak serio mogłem przyjrzeć się z daleka tej stercie śmieci, zanim zaczęła się prawdziwa walka. Biorąc pod uwagę, jak wyglądali moi przeciwnicy, to raczej miałem wygraną w kieszeni. Tych pań nawet nie było stać na porządne ubrania. W każdym razie mogliśmy przejść do licytacji.
Jest tu fakt. Balon!
Tak, było tu dość dużo krzyków.
Yep.
W końcu cena doszła prawie do $400 i to już podczas pierwszej aukcji, ale nie mogłem tego odpuścić. Na szczęście cała reszta to zrobiła, bo pewnie wiedzieli, że ta cena jest za wysoka. Ale najważniejsze, że udało mi się wygrać tę licytację. To był pierwszy sukces w moim życiu. Teraz można było sprawdzić, jak bardzo przepłaciłem. Niektóre rzeczy mogłem sprzedać od razu, bez weryfikacji, za całe $4. Inne musiałem wpierw sprawdzić, żeby poznać wstępną cenę. Był tu nawet sejf, który mógł otworzyć jedynie ślusarz. I rzadka skrzynia, której obecnie nie mogłem sam sprawdzić. To znaczy mogłem ją otworzyć i znalazłem tam rzadki mikrofon, a także rzeźbę dłoni. To teraz najtrudniejsza część. Wniesienie wszystkiego do wozu. Ogólnie można tu rzucać przedmiotami, ale tych ludzi nic nie ruszy. Pozostało wrzucać wszystko do samochodu.
Było blisko. W sumie już łatwiej wjechać do środka, by teraz powrzucać te wszystkie graty. Niestety na ten moment zdecydowanie przepłaciłem za te śmieci. Przynajmniej gdy wszystko było zapakowane, mogłem pojechać do Lombardu, by chociaż trochę zarobić. Przy okazji zahaczyłem jeszcze o ślusarza, wjeżdżając mu do środka sklepu. Miałem w końcu jeden sejf do otworzenia, co kosztowało $15. Później odwiedziłem kolegę z Lombardu, który kiedyś będzie mój. W sensie Lombard, nie kolega. Sprzedałem tu kilka rzeczy, które były już zweryfikowane. Resztę wolałem na razie zabrać w inne miejsce. Ale trzeba przyznać, że furka całkiem spoko, bo zmieści się praktycznie wszędzie. Teraz trzeba było wyjechać z tego miasta. Gdy inni łowili ryby, ja łowiłem okazję. W każdym razie w tym drugim mieście były osoby, które mogły pomóc mi w weryfikacji niektórych przedmiotów. Przynajmniej mogłem dowiedzieć się, za ile naprawdę mogę je sprzedać. Ogólnie zwiedzając to miasto znajdowałem porzucone rzeczy, których niestety nie mogłem ze sobą zabrać. A szkoda, bo jak widać nikomu nie są potrzebne. Przynajmniej mogłem się w końcu wykąpać, ale okazało się, że polscy youtuberzy potrafią chodzić po wodzie. Jak już pozanosiłem przedmioty w kilka miejsc, mogłem zapisać się na kolejną aukcję, która tym razem odbywała się na złomowisku. Na szczęście zdążyłem tu dotrzeć, zanim reszta zaczęła beze mnie. Człowiek nigdy nie wie, czy opłaca się licytować, ale było tu dużo rzeczy, więc uznałem, że znów spróbuję. I tak się wygrywa. Tym razem wydając mniej niż $200, więc raczej były marne szanse, że mi się to nie opłaci. Znalazłem tu na przykład wiertarkę, którą mogłem sprzedać za prawie $60, ale i tak najlepszy był stary basen dla dzieci za ponad $90. Teraz tylko wszystko zapakować, nie zapominając o basenie i można jechać. No prawie. Czapeczka zamontowana raz jeszcze. I w drogę. Przy okazji odwiedziłem tę kobietę, która sprawdziła dla mnie rzeźbę. Okazało się, że jest warta ponad $100. To do wozu. I znów w drogę. W tym mieście po drugiej stronie mostu też mieli lombard i to taki większy. Więc sprzedałem tu kilka gratów, a następnie przed zapadnięciem zmroku wróciłem na stare śmieci, wioząc nowe w samochodzie. Przynajmniej w końcu zaliczyło mi misję. Pamiętacie mikrofon z pierwszej aukcji? Okazało się, że mogę go sprzedać za prawie $300. Później chciałem jeszcze zajść do gościa, który sprawdzał wyposażenie, ale było już po 21, więc miał zamknięte. Tylko że dalej siedział w środku. Uznałem, że się do niego przebiję, ale no nie wyszło. W takim wypadku musiałem wrócić do domu z całą swoją zdobyczą. Wszystko trzeba było schować w magazynie, bo inaczej mogło zniknąć. I w końcu mogłem zakończyć ten dzień i porządnie się wyspać. Może zysk pierwszego dnia nie był za duży, ale jakoś musiałem zacząć. Po tych dźwiękach uznałem, że ktoś chyba mnie okradł, więc szybko wybiegłem sprawdzić magazyn, ale niczego nie brakowało. W takim razie trzeba było zapisać się na kolejną aukcję. W końcu miałem zarobić pierwszy tysiak, a że trochę mi się spieszyło, to znalazłem sobie jakiś skrót.
Ledwo wymijając drzewa. Kiedyś nauczę się w nich wjeżdżać, obiecuję. Co tu mamy, zapytacie? Cóż, jeden wielki syf, na który wydałem prawie $200. Z ciekawszych rzeczy było tu radio i klatka dla ptaków, a w skrzyni metalowa skrzynka. I jeszcze dywan, tak sztywny, że chyba nie chcę wiedzieć, co się z nim działo wcześniej. Nie pytajcie, jak to działa. Ważne, że mogłem dojechać ze wszystkim do lombardu. W ten sposób zarobiłem pierwszego tysiaka. A dywan zabrałem ze sobą do domu i powiesiłem na ścianie. Piękny, prawda? Ogólnie znalazłem jeszcze kolekcjonera, któremu można było dawać niektóre przedmioty, żeby odblokowywać specjalne nagrody, co raczej mogło trochę zająć. Później ruszyłem na kolejną aukcję, którą oczywiście wygrałem. Następnie odkryłem, że w tym moim tablecie mogę kupić narzędzie naprawcze za $500, co też zrobiłem. Dzięki temu mogłem naprawić przedmiot, zaliczając kolejną misję. Teraz mogłem już kupić własny lombard, ale do tego potrzebowałem dodatkowych 5 punktów renomy w tym mieście, więc trzeba było brać się do roboty. Oczywiście co mogłem, to naprawiałem, zwiększając cenę. Znowu trafiła mi się rzadka skrzynka, która miała w środku rzeźbę orła. Przynajmniej mogłem powrzucać te małe przedmioty, żeby nie walały się po samochodzie. Niestety rzeźby nie były zbyt drogie i nawet nie mogłem ich naprawić. Tyle dobrego, że te stare baseny dla dzieci to była najlepsza inwestycja. Nie znałem wartości wszystkich przedmiotów, a i tak opłaciła mi się ta aukcja. I znów mój samochód mógł założyć czapkę. Nie muszę widzieć, co się dzieje przede mną. Oczywiście sprzedawałem wszystko w tym lombardzie, który miałem w końcu przejąć, zwiększając tym samym swoją renomę. I można było zakończyć kolejny dzień, który niestety nie był udany. Ale to głównie dlatego, że nie zdążyłem sprzedać wszystkich przedmiotów z magazynu. Dzisiaj tak mi się spieszyło, że przyjechałem jeszcze przed otwarciem lombardu i musiałem chwilę poczekać, zanim mnie przyjęto. Gościowi najwyraźniej nie zależało na biznesie. Mówiłem już wam, że bardzo mi się spieszyło? Cóż, to chyba widać. Niestety ta sytuacja wyglądała na poważną, ale na szczęście jest tu możliwość zresetowania pojazdu. Od razu wyruszyłem do drugiego miasta, przy okazji podziwiając widoki. Tym razem znalazłem nowe miejsce z aukcjami, w które wbiłem się z impetem. I to dosłownie. Niby syf, ale wanna kusi. Na szczęście cena nie była tu wysoka i udało się wygrać, wydając trochę ponad $100. Ale te śmieci za dolara trochę bolały. Tym razem w skrzyni znajdowała się tylko stara książka o niezbyt dużej wartości. Sytuację uratowały kajdany więźnia za $40. Natomiast wannę musiałem od razu sprzedać za jedyne $2. Ano tak, był tu martwy człowiek, ale jakby co, to nic o tym nie wiecie. Przynajmniej trochę na nim zarobiłem. Ostatecznie byłem stówkę do przodu. Później znalazłem nawet sklep z ubraniami, ale były tu takie ceny, że już wolałem chodzić w podartej koszulce. Po drodze zawitałem do ekspertki, która wyceniła tę rzeźbę na ponad $150. Następnie sprzedałem co nieco w moim ulubionym lombardzie, a kolekcjonerowi oddałem śrubokręt i wyruszyłem na kolejne zwycięskie łowy. A w nich drabina, mysz komputerowa czy wędka. Tak szczerze, to jedynie ta zamknięta rzadka skrzynia była interesująca. Niestety już było za późno, żeby cokolwiek sprzedać, więc wróciłem do domu. Tego dnia miałem przynajmniej jakikolwiek zysk. Rano od razu wbiegłem do lombardu sprzedać kilka rzeczy, a potem szybko ruszyłem na kolejne aukcje.
Jedną co prawda odpuściłem, bo uznałem, że cena jest za wysoka jak na to, co znajduje się w środku. Ale zaraz obok była następna. A jak widzisz baseny, to licytuj do końca. Co prawda te tutaj nie były tyle warte, co poprzednie, nawet po naprawie. Ale miałem chociaż łóżko. Tym razem udało się zarobić trochę ponad stówkę. Tylko jakoś trzeba było dostarczyć to łóżko, a że nie mieściło się na górze, to musiałem je pchać po ulicy. I to pod sam lombard. Później wybrałem się na kolejne łowy, znajdując po raz pierwszy broń. Ogólnie była to dobra aukcja, bo mogłem zarobić ponad $400. Chociaż w większości to były duperele, ale przynajmniej było ich dużo. Nie dość, że dużo teraz zarobiłem, to dobiłem do 10 poziomu renomy. I na zewnątrz rzeczywiście znalazłem informację o sprzedaży lombardu, ale okazało się, że potrzebuję $2000. To i tak tanio. Co prawda nie miałem tyle, ale można tu wziąć pożyczkę, więc nawet przez chwilę się nie wahałem. Od teraz byłem szczęśliwym posiadaczem lombardu. Widać to szczęście, prawda? Kupiłem nie tylko miejsce, ale też byłego właściciela, który teraz był moim pracownikiem. Mogłem też podjechać bliżej prawej strony budynku, by przerzucić wszystkie przedmioty z auta do magazynu, by następnie kłaść je w sklepie na sprzedaż, ustalając jeszcze własną cenę. Na ten moment nie interesowało mnie, czy ceny są odpowiednie. I tak ktoś to kupi. W zasadzie dziś już był fajrant, ale miałem jeszcze jeden niecny plan. Wszystkie rzeczy z domu też dało się sprzedać, więc ogołociłem moje mieszkanie. Zostawiłem sobie łóżko, bo i tak nie mogłem się go pozbyć. Teraz trzeba było wyrzucić wszystko z magazynu i załadować to jakoś na samochód. Być może trzymało się to na klej, ale najważniejsze, że mogłem jakoś jechać. Ktoś chce kupić lodówkę? Jakby co, to zapraszam do mojego lombardu, gdzie wystawiłem ją za $100. Od teraz wszystko, co moje, może być i wasze. Oczywiście za odpowiednią cenę. Później zawiozłem kilka przedmiotów z mojego domu do kobiety weryfikującej sztukę. Okazało się, że ten obraz jest nawet coś wart. Po drodze zahaczyłem o jeszcze jedną aukcję. Te dwa łóżka wydawały się drogie, więc walczyłem o nie do samego końca. I ostatecznie wygrałem tę licytację, płacąc ponad $600. Cóż, jedno łóżko było warte $100, a drugie po naprawie 70. Liczyłem na trochę więcej. Na szczęście w jednej ze skrzyń znalazłem klejnot, który trzeba było jeszcze zweryfikować. Ale już wiedziałem, że to była dobra inwestycja. To teraz tylko wszystko zapakować i w drogę. Przynajmniej znów miałem pełno rzeczy do wystawienia w sklepie, bo jak widać ktoś kupił nawet lodówkę. Chociaż ten tu chyba nie był niczym zainteresowany. Mimo że naprawdę starałem się go zachęcić do pozostania w lombardzie. Niektórym ludziom po prostu się nie dogodzi. W każdym razie teraz zająłem się wystawianiem nowych rzeczy na sprzedaż. Później wróciłem do mojego pustego domu, żeby się przespać. Następnego dnia musiałem zabrać resztę syfu z magazynu. Zapakowanie wszystkiego trochę mi zajęło. Tu już naprawdę trzeba było sposobu, żeby wszystko się trzymało. Lepszej wieży w życiu nie widzieliście. Niestety, gdy tylko wsiadłem za kółko, niektóre rzeczy się wywaliły. Cóż, dziś dotrę późno do pracy. Dopiero po 14 udało się jakoś wyruszyć. Komuś potrzebny uchwyt na papier toaletowy? Sprzedam za $12. Dziś była specjalna promocja. Sprzedajemy wszystko z domu youtubera.
Jak do tej pory Lombard zarobił prawie $1000, które mogłem sobie przywłaszczyć. I tak je od razu wydałem, wybierając sztukę i kulturę jako specjalizację tego lombardu. I w zasadzie tak stałem się pełnoprawnym właścicielem tego dobrze prosperującego biznesu. Po co mi kuchenka w domu, jak mogę jeść na mieście, nie? Teraz wystarczyło zacząć okradać sąsiadów i miałem darmowe źródło gratów na sprzedaż. Ale nie słyszeliście tego ode mnie. A jak chcecie dowiedzieć się, co było dalej i w jaki sposób odrosły mi włosy, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. To moja oferta. Jeśli ją przebijecie, to pojawi się kolejny materiał. A jeśli chcecie zobaczyć, jak zostałem najbogatszym złodziejem, to koniecznie kliknijcie w ten film z gry Thief Simulator 2. Tam przynajmniej nie musiałem płacić za graty, które wynosiłem z domów. Na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się!